Xayoo, opowiedz mi, odjebało ludziom czy ja jebnięty znak zapytania 30 min czekałem w kolejce z chipsami z kolą, a przed Biedrą babki 60 ostatni wózek się szarpią XD.
Byczku, no odjebało ludziom, odjebało. No ale czy to dziwne, skoro jest koniec świata i wszyscy umrzemy?
Nieładnie, Marcinku, oj nieładnie z twojej strony mówić tak o starszych z koronawirusem. Teraz chociaż nie mam wyrzutów sumienia, że z domu nie wychodzę XD.
Ale i tak cię dojedzie koronawirus. Nie ma ratunku już. Koniec świata jest. Przykro mi.
Buczku, sklepy mają być zamknięte na najbliższe 2 tyk, nie ma już dostaw, ludzie robią zapasy, sraj taśmy na rok, bo srają w gacie ze stracha, jak coś to sprzedam makaron włoski normalnie 90 zł, paczuszka elegancki 100 smaku 120 witamin, polecam serdecznie.
Byczku. Jak taki drogi makaron, to lepiej z restauracji zamówić. Proste.
To zajebistych czasów dożyliśmy, jak teraz umrzemy.
Mam nadzieję, że chociaż w niebie jest ekipa do oglądania. Ale powątpiewam. O jest kurwa. Ona ma szóstkę! Co jest kurwa? Dżungler z szóstką wcześniej niż w 5:30? Co jest do kurwy nędzy? No ale co, no dwie gry już wygrałem z rzędu, to teraz jedną można przegrać. Się wyzerują punkciki. Nie no, jest FK już. No nie ma erki jeszcze, nie? No idź kurwa, erki nie ma. No już znikła, czy co jest? Nie wiem, jak działa ten heros. Okej, bez flesza. Dobry kiczek. Trzeba przysustainować, bo... A, oni mnie dajwują. Ja nie mam co zrobić z tym. Jedyne co mi zostało, to się wyjebać niestety.
Dobra, 1 za 1 będzie. Kolisin tu podszedł, że tak powiem, się wyjebać, więc... Trochę kapliczka. Ja pierdolę, nie no, co za chuj. To się no chciał mi pomóc, ale zintował po prostu. A że Kamila 7-3 z mida? What the fuck? Ewelinka ma 8 level, co jest kurwa? Ty, coś się zbugowało, no niemożliwe, że chłop tak szybko level wbija. O kurwa. Ja pierdolę. Sprokowałem trzeci stack, no kurwa i nie dos... Aj, idź w chuj, no. Nie no, do dupy to jest. Poddajmy kurwa grę. Już mi się grać nie chce. No chłop 7-3, ja mam kurwa niższy level od dżunglera enemy. Każdy u nas ma w teamie niższy level od dżunglera enemy. No nie wiem, o chuj tu chodzi. Chłop jest tak gruby kurwa tą Kamilą. To też napierdala konkretnie. A Kamila to zawsze był jebany cancer champion. Jak wyjebali ją z lasu, to to był jeden z najlepszych dni w moim życiu, bo to jest spierdolony heros. Grasz Kennenem? No rzeczywiście, byczku, Kennen to ma taki play rate, że to chuj. Każdy gra Kennenem, jest totalnie broken. Chuj, że set całe moje combo przyjmuje na 1/3 HP po prostu. A, se stepuje, kurwa. Kurwa, my już turę tracimy? Ja pierdolę. To jest do chuja. Oni wiedzą, co najgorsze. O, no jak my możemy stracić turret? Nawet tam mewki raz nie było, kurwa, jest 5 plate'ów do zera, no bocie, no ja pierdolę. Czy to jest taka gra? Dobra, dawaj, dawaj, no musimy spróbować. No Kajsa padła jeszcze? No co ty mówisz, kurwa? No ma Erkę jeszcze. W ogóle chuj. A tu Kamila jest, no tak. No to XD. Ja nie wiem, no ten Lee Sin, co on taki jest? Może to Polak, ale on za każdym razem mi próbuje, kurwa, pomóc, żeby się wyjebać. Nie wiem, no taka Kajsa z Manamuną to loda robi, no. Nie wiem.
No useless ten czempionek, co mogę powiedzieć. Nie wiem, set bez recalla go pierdolną z takimi itemami. To taka gra, co niby masz szansę, ale powoli cię będą dobijać, torturować. Nie miał kika tym Lee Sinem? Co on chciał zrobić w ogóle?
Ej Marcin, ej czat. Jaki najlepszy smak monsterka?
Po co on w ogóle pinguje, kurwa, zabicie seta?
PS sprzedam makaron i ryż.
Jak on nawet kika nie ma, kurwa. Nie pij Monstera, lepiej wódkę. Żeby zapomnieć o tym, co się dzieje.